Witajcie smakosze! Dzisiaj przygotuję kotlet po argentyńsku. Będzie to kotlet schabowy z boczkiem, pomidorem i cebulą. Zacznę od tego, że wytnę sobie paski boczku. Boczek gotowy. Teraz ukroję sobie dwa duże plastry pomidora. Resztę pomidora może być do surówki. Oraz dwa duże krążki cebuli. Do przygotowania tych kotletów będę potrzebowała te dwa plastry boczku, dwa plastry pomidora i dwa plastry cebuli, bo mam dwa kotlety. Także pieprz, sól, zioła prowansalskie i do panierowania jajko, mąkę krupczatkę, bułkę tartą i do smażenia olej. Przygotowuję sobie folię, przez którą będę rozbijała kotlety. Kotlety rozbijam na grubość około siedem osiem milimetrów. Kotlety są już rozbite. Zdejmuję folię. Każdy kotlet lekko posolę. Także posypię pieprzem z jednej i z drugiej strony. I teraz są dwie szkoły. Można kotlet przygotować z boczkiem, z cebulą i z pomidorem przed panierowaniem, a można i po. Więc przygotuję dwie wersje. Nacinam kotlet w dwóch miejscach. Kładę na niego pomidor, który lekko posolę. Posypię także pieprzem i ziołami prowansalskimi. Nie za dużo, tylko troszkę. Na pomidor położę cebulę i przez nacięcia przełożę boczek.
Druga wersja będzie troszeczkę inna. Tak przygotowany kotlet najpierw otaczam w mące, a następnie w rozbitym jajku. Do jajka dodam odrobinę mleka. Teraz ten kotlet włożę najpierw do jajka, a następnie zapanieruję go także w tartej bułce. Drugi kotlet zrobię inaczej. Najpierw wrzucę go do mąki, teraz do jajka i do tartej bułki. Nacinam teraz kotlet tak jak poprzedni w dwóch miejscach. Kładę pomidor, też go lekko solę, posypuję pieprzem i odrobiną ziół prowansalskich. Na to kładę cebulę i przez otwory przekładam boczek. Jest to oczywiście boczek wędzony, który nada temu kotletowi bardzo szczególny smak. Moim zdaniem bardzo dobry. Na patelnię wlewam olej. Czekam, aby się dobrze rozgrzał. Na rozgrzany olej kładę kotlety częścią z pomidorem na spód.
Troszkę oleju. Będę smażyć, aż jedna strona kotleta będzie rumiana. Kotlety częściowo usmażyły się po jednej stronie, zmniejszyłam grzanie i przykryję je teraz pokrywą, żeby dobrze się wysmażyły. Kotlety się usmażyły zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Kotlety są usmażone. Mnie osobiście bardziej odpowiada wersja z boczkiem na wierzchu, ale to kwestia gustu. Pachną wspaniale, wędzonym boczkiem, cebulką, czuć nawet zapach pomidora. Wyglądają także wspaniale. I smakują niesamowicie. Wszystkim polecam. Jest to tylko kotlet, ale zrobiony w ten sposób staje się naprawdę niesamowitym daniem. Wszystkim smakoszom życzę smacznego.